Witam was w kolejnym, ostatnim już odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W odcinku pod tytułem Wielki Mistrz. Dlaczego Wielki Mistrz? Bo w tym odcinku zostaniemy wielkimi mistrzami Ligi Hoenn. A więc zacznijmy. Witaj, Brandon. Ten wypadek w Sootopolis to była dobra robota. Samemu położyłeś kres temu kryzysowi. Ups. To byłoby niesprawiedliwe, gdybym powiedział, że to ty sam położyłeś temu kres. Pokonałeś tą trudną sytuację, pracując razem ze swoimi Pokemonami. My, trenerzy, trenujemy Pokemony przez dawanie im przedmiotów i uczenie ich nowych ruchów. Ale my sami uczymy się wiele rzeczy od Pokemonów. I tutaj nasze osiągi są testowane na innych, takich jak ty, którzy osiągnęli wiele. Teraz! Kto z większą elegancją może tańczyć ze swoimi Pokemonami w Hoenn? Pokaż mi to teraz! I toczymy wielką, ostateczną bitwę z Wallace'em, wielkim mistrzem Ligi Pokemon. Więc zaczynajmy. Idź, Klali. A więc Crunch! Tak, obniżam mu specobronę. On teraz odwala taniec deszczu, a my kolejny crunch, tym razem ze zwiększoną siłą. No. Tak jest. I jeszcze mu specobrona spada. Teraz on używa ataku Water Spout. Jest to kolejny nowy atak, który zna chyba tylko Wailord. Właściwie Wailord jest kolejnym nowym Pokemonem typu wodnego, wyższa forma Wailmera. I Water Spout jest tak silny, jak ile HP ma użytkownik. Jeżeli ma pełne, jest najsilniejszy. Ale co tu dużo mówić. Kolejny Pokemon Wallace'a to Tentacruel. Do walki z nim użyję Swamperta, ponieważ on jako jedyny da mu radę. Chociaż pewnie inni by też dali, ale on poradzi sobie z nim od razu. I teraz pada deszcz. I teraz Earthquake! I jest dobrze! Tentacruel pada po jednym ciosie. Jaki będzie kolejny Pokemon? Kolejnym Pokemonem jest Ludicolo. Ale do walki z Ludicolem zmienię Pokemona, użyję naszej Crobat! Mimo że ma najniższy poziom, ale myślę, że sobie poradzi z nim bez problemu. Tak, do akcji teraz wchodzi Ludicolo.
Deszcz ciągle pada. Deszcz może dodawać HP dla Ludicolo, więc może to być pewien problem. Ła, jakiż on szybki, jest szybszy od naszej Crobat. Czy Poison Fang trafi? Trafi. Może go jeszcze nawet otruje. Fajnie by było. O, deszcz przestał padać, mamy szczęście. I Wing Attack! Świetnie, Crobat! I Ludicolo ginie. I kolejny Pokémon Wallace'a to Milotic. Do walki z Milotikiem użyję Lanturna, bo żaden inny mój Pokémon nie będzie mógł się z nim równać. Milotic jest bardzo silnym Pokémonem, jest to wyższa forma Feebasa, więc niby słabego Pokémona jest jednak potężny i używa na nas Toxic. Toksyny otruły Lanturna i mamy problem. Czy Spark wystarczy, żeby załatwić Milotika? Oj, ciężko. A na szczęście Milotic został sparaliżowany. Rozwiążemy troszeczkę inaczej. No nie wiem, czy to był dobry pomysł. Cóż, musimy próbować. A i jeszcze Sitrus Berry. Zapomniałem o tym. Cóż, ta walka może być trochę długa. A co tam? Spark! O, będzie dobrze. Aj, nie będzie dobrze, Recover. Który Pokémon padnie pierwszy? Nasz Lanturn czy Milotic? Miejmy nadzieję, że to nie będzie nasz Lanturn. Sytuacja się robi napięta. Milotic sparaliżowany. Czy nam się uda? Aj, trucizna nas mocno rani. Lanturn, musisz go słabić. Nie. Za mało. Wciąż za mało. A trucizna robi swoje. Lanturn ginie. It's Swampert. Wiem, że przeciwnik jest słaby, ale nie na długo. Bo Wallace używał Full Restore. Mam nadzieję, że Earthquake zabierze mu chociaż połowę żyć. Czy tak się stanie? Tak jest! Wygramy z Milotikiem! Świetnie! I zostaje Wallace'owi jeszcze jeden Pokémon. Czy nam się uda z nim zwyciężyć? To jest Whiscash. Wyższa forma. A nie, dwa Pokémony mu zostały. No dobra, z Whiskashem poradzimy sobie troszeczkę inaczej. Jako że to jest Pokémon wodno-ziemny, a tak wodny powinien być na niego całkiem dobry. A że jest mocny w obronie, dlatego trochę go trzeba osłabić przed Earthquake'iem. Skończ to, Swampert!
Właściwie Swampert jest chyba moim najlepszym Pokemonem. Nie zdziwiłbym się, jakby tak było. I ma kolejny poziom, 61. I próbuje poznać Endeavor. Całkiem fajny atak. I bym chętnie go nauczył. Nauczę go zamiast Protect, bo mu się za bardzo nie przydaje. No fajnie, walka o mistrzostwo, a Grand Swampert poznaje nam nowe ataki. No ale dobra, wracając do walki. Ostatni Pokémon, jakim jest Gyarados. A z Gyaradosem nasz Swampert może sobie nie poradzić, dlatego użyję Armalda. Może on sobie da radę. A jeśli nie, to ożywimy Lanturna i on sobie bez problemu na pewno poradzi. Aj, surf, to zaboli. To ostro zaboli. Przeszło połowa HP. Musi wystarczyć. I starczyło! Cios krytyczny, co za szczęście! Udało się! Pokonaliśmy Gyaradosa i tym samym mistrza Wallace'a! Ja, mistrz pokonany! To wspaniała robota! Nie byłeś zbyt elegancki, ale teraz to było absolutnie doskonałe! Chwała tobie, Brandon! Jesteś naprawdę szlachetnym trenerem. Aż 11 tysięcy kasy. Uhu. Szkoda, że amulet coina nie miałem. Pokemony, których użyłeś w walce, czasami tańczą jak wiosenny wietrzyk, a czasami walą jak piorun. Teraz chyba tak walnęły. Lekko poszło z pewnością i elegancją, jaką powierzyłeś swoim Pokemonom. Nawet mnie olśniłeś swoimi mistrzowskimi umiejętnościami. Teraz stoisz u szczytu sławy, chwały Ligi Pokemon. Teraz ogłoszę cię... Ej, no przerywacie. Brandon! Podpowiem ci coś, zanim wyzwiesz mistrza. Ha? Co? Co? Brandon, czy to możliwe? Jak się skończyło? Już się skończyło? Widzisz, co ci mówiłem, May? Czyż nie mówiłem ci, że nie musisz się martwić o Brandona? Brandon, wreszcie tego dokonałeś! Kiedy usłyszałem, że pokonałeś własnego ojca na stadionie w Petalburg, zacząłem myśleć, że masz szansę. Ale nie przypuszczałem, że staniesz się mistrzem. O, dobra, troszeczkę się zagalopowałem z tekstem. Ach tak! Co tam z swoim Pokédexem? Pozwól, że sprawdzę. <laughs> A więc widziałeś 163 Pokemony, a złapałeś 41. Zaczyna się całkiem nieźle. Tak trzymaj! W każdym razie gratuluję. Teraz idź dumnie do swojego ostatniego pokoju.
Brandon. Nie, pozwól, że powiem to jak trzeba. Nowy mistrz! Chodź ze mną. Przepraszam, ale wejść może tylko trener, który stał się mistrzem. Musisz poczekać na zewnątrz z profesorem Birchem. To był taki żart, w porządku. Takie są przepisy. Brandon, naprawdę szczerze ci gratuluję. Tak. Weszliśmy do tajemniczego pokoju, w którym coś się kryje. Ten pokój. Tu trzymamy archiwum Pokemonów, które zwyciężały w trudnych walkach. Tutaj są honorowane mistrzowie ligi. Honorowani. Dalej. Dalej. Zapisz swoje imię jako imię trenera, który triumfował w lidze Pokémon oraz imiona swoich partnerów, którzy walczyli z tobą. No i w tej oto maszynie kładziemy nasze 6 Pokemonów, którymi przeszliśmy ligę Pokémon. Dane o nich i one zostały zapisane. Gra się zapisuje. I oto nasze 6 wspaniałych Pokemonów, czyli Glalie, Alakazam, Armaldo, Lanturn, Crobat oraz mój pierwszy Swampert, który jest chyba najlepszym moim Pokemonem. Oto oni! Witamy w hali sławy! A oto i my, nasza postać, Brandon. Graliśmy 101 godzin. Mistrz Ligi Pokémon, gratulacje. No i na tym zakończyłbym moją, jakże to długą już, trwającą pół roku, 82-odcinkową serię Pokemon Emerald Droga do Ligi. Tą oto smutną melodyjką i pokazem wszystkich Pokemonów oraz twórców gry zakończyłbym tą serię. Więc obejrzyjmy tą końcówkę gry, na której oto nasza postać jedzie na zachodzie słońca, o zachodzie słońca rowerkiem. Tak, przy tej smutnej melodii. O, proszę bardzo, Zigzagoon. Mudkip. Same początkowe Pokemony. Wszystkie, które do tej pory mieliśmy. O, i Abra.
Tak, teraz ciśniemy przez jakiś lasek, albo koło lasku. W tle widzimy góry. O, proszę bardzo, jedziemy i aż wyprzedza nas, no. No i Marshtomp, i Golbat, i Zubat. Ach, przypominają się początki naszej wędrówki przez Hoenn. No i doganiamy May. No, a muzyczka się troszkę rozkręca. Znowu zigzagu. Powtarzają się. I co ciekawe, w tej samej kolejności. Tak, zupełnie w tej samej kolejności. Chociaż nie. O, jedziemy przez jakieś miasto nocą. A to znaczy, że niedługo już się skończą te napisy. Bo mogą być trochę nudne. Tak. I odjeżdżamy w tym jakże smutnym momencie. I pojawi się ten napis tak dawno oczekiwany. The end! Czyli koniec. No to koniec. Więc zostaje mi tylko powiedzieć wam, pożegnać się z wami i powiedzieć moje to cześć!